Dzień dobry, kochani, witam Was w mojej porannej rutynie w wakacje. Słuchajcie, ja obudziłam się dosłownie chwilę temu, jest po 12, bo tak, ja w wakacje, mój zegar biologiczny po prostu nie istnieje i ja śpię sobie do późnych godzin, jak słychać. Teraz jesteśmy w łazience, bo muszę zrobić skincare i umyć zęby. I w ogóle taka ciekawostka, ja nie mam skincare. Ja po prostu myję twarz jakimś żelem do twarzy, albo jakimś, wiecie, no żelem. I nakładam krem Nivea albo taki krem ze złotem, który mam od mojego taty, bo pracuje w farmacji. Także tak. Nie chcę. Teraz w tej mojej super fryzurze, słuchajcie, jeszcze mi będzie potrzebna, bo nałożę sobie krem, tak jak powiedziałam wcześniej. I tym razem użyję sobie takiego kremu z Nivei, ten taki soft. Także to jest, słuchajcie, moja skincare. Ja naprawdę nie mam skincare, ja po prostu myję twarz i ją nawilżam i to by było na tyle. Ja nie robię za dużo. Czasami używam tonika takiego różowego z Nivei, ale to używam go tylko wtedy, kiedy na przykład zdarzy mi się, że zasnę w makijażu, jak wrócę z imprezy albo coś takiego. Albo używam go, jak po prostu mnie natchnie coś, żeby zrobić, wiecie, super trzyetapową pielęgnację mojej twarzy. Także Ja ogólnie używam czasami kremu z SPF-em, ale nie robię tego każdego dnia. Po prostu raz używam tego kremu, a raz używam... Czekajcie, wam pokażę tego kremu z Nivei. On jest mega fajny i też nie bieli twarzy aż tak, więc polecam go, bo jest taki, wiecie, no taki akurat, co nie? Nie jest też za tłusty właśnie, bo ja mega nie lubię tego, jak jest krem z filtrem i on właśnie potem mi zostawia taki tłusty film na twarzy. To jest takie, ugh, jakbym miała taką jakąś maskę. Mega tego nie lubię. Ja w ogóle nie lubię mieć po prostu uczucia, że mam coś na skórze. W takim sensie, że na przykład, tak jak już powiedziałam to w filmikach tych makijażowych, to ja już tak naprawdę przestałam używać jakiegokolwiek korektora, podkładu, takich rzeczy. Bo ja w sumie nigdy nie używałam podkładu tak na co dzień, co nie? Bo ogólnie no to wiadomo, że używałam, ale tak na co dzień to nigdy i zawsze używałam korektora tylko. No ale tam czasami mi się zdarzyło użyć podkładu i teraz używam go raz na 3 miesiące. Dosłownie prawie w ogóle. Bo ja po prostu lubię mieć takie uczucie, że moja skóra oddycha, wiecie, że ja nie zasłaniam jej niczym. Nieważne, czy mam jakieś krostki, czy coś, czy nie. No bo to jest ludzkie jakby, Jezu. Ja nie mam potrzeby, żeby, wiecie, zakrywać to. No, taka jestem, słuchajcie, autentyczna. Ja teraz robię w ogóle masaż twarzy, który robię każdego dnia. 2 razy dziennie. Albo jak mi się zachce, to no. W sensie to tak, wiecie, to nie jest takie coś, że ja go robię dokładnie takie same rzeczy za każdym razem, tylko tak jak wyjdzie, to tak zrobię i tyle. I generalnie polega to na tym, że robi się jakby z palców coś takiego i się robi tak po linii żuchwy. Trochę jakbyście, to ma niby imitować gua sha, co nie? Więc coś takiego i ja potem robię to samo, tylko wyżej. W sensie, że tutaj tak. To jest mega przyjemne. I czy wy widzicie moje... What the fuck? Ej, ja mam tak... Jezu, moje oczy w ogóle, o co tu chodzi? W ogóle zauważyłam, że jak ja to robię wieczorem, to potem się mega fajnie śpi. Bo czuję, że moja twarz jest taka bardzo zrelaksowana. Tak samo tutaj nad brwiami robię to samo. I jeszcze robię tak pod oczami, ale to akurat jest takie coś w tym stylu.
Jest git. Aha, jeszcze szyja, czekajcie. Tam było coś takiego. Okej. Jezu. Tak to wygląda i teraz mogę ten super fantastyczny koczek rozpuścić już. Dawid! Dawid, szukają cię. Ej, mi się tak super loki pokręciły. W sensie one się zawsze ładnie kręcą, ale jakoś takie się zrobiły lepsze. W sensie lepsze, no jakoś tak pokręciły się po prostu bardziej niż zazwyczaj. I bardzo mi się to podoba. Tak to wygląda. Oczywiście wchodzę do kuchni, a tutaj jeden wielki syf. Love this, po prostu super. Ale wiecie co? Ja to nawet lubię, bo ja wtedy z rana posprzątam i tutaj jest czysto i wtedy ja widzę taki jakiś progres, co nie? Że było brudno i nagle patrzcie, nagle wow, wszystko jest elegancko, pięknie, bo kto tutaj był? Ja. No właśnie, wszystko jasne. Takim highlightem mojego poranka jest oczywiście, nikt tego nie zgadnie, kawa. Ale ja nie piję nigdy kawy na czczo, bo to nie jest zdrowe, więc pokażę Wam to potem, jak ją sobie przygotowywuję, bo to jest mega fajne. A teraz, słuchajcie, zrobię sobie śniadanie. I znaczy jest godzina... Widać to? Jest godzina prawie 13. No ale co? Ja wstałam, tak? Więc... Aha, i teraz, żeby nie było, moja skincare nie zajęła 40 minut, bo ja powiedziałam wcześniej, że ja wstałam po 12 czy coś takiego. Po 12 wstałam w pół do 12. Jezus, w pół do pierwszej. No, także to było moje po 12, jakby to kogoś interesowało. Także ja to posprzątam. I słuchajcie, ja dzisiaj robię sobie tosty z serem, szynką i możliwe, że na górę sobie dam pomidory, bo ja kocham pomidory. Więc to będzie... Ej, czy to jest brzoskwinia? Wait. Tak, świetnie, świetnie. Patrzcie, jedna jest taka zwykła, a druga to jest ta taka UFO. Jezu, kocham, kocham owoce, kocham, kocham to, kocham to, Boże, mniam. Więc to sobie też zjem, a czemu nie? Kto mi zabroni? Nikt. I potem wam pokażę, o wiem, potem zrobię sobie do kawy taki sweet treat i wam pokażę, czym to jest dla mnie. Dobra, słuchajcie, kuchnia jest już posprzątana. Jak słychać, zmywarka idzie. Słychać?
No właśnie. I teraz tak, chciałam te tosty zrobić, ale zobaczyłam w chlebaku, słuchajcie, taką piękną bułkę. No patrzcie, widzicie, takie to jest piękne, ona jeszcze jest taka mięciutka. Więc to by był po prostu grzech, żebym wzięła chleb zamiast tej pięknej bułki. Wiecie co? O, to jest takie obrzydliwe dla mnie. Jak ja wchodzę do kuchni i wiecie, jest ten bałagan i w zlewie jest po prostu pełno jakichś resztek jedzenia i to fuj. Po prostu fuj. I to nie chodzi mi o to, że tam, wiecie, trochę jest, się wyrzuci. Nie. Ja mam na myśli taką ilość tego jedzenia w tym zlewie, że po prostu woda już nawet nie przepływa, bo ten zlew się zatyka przez to. I to jest dla mnie to jest po prostu obrzydliwe. A to jeszcze, wiecie co? To jeszcze było zalane fusami z kawy, których ja tam nie wlałam, żeby nie było teraz. To nie byłam ja. To po prostu jest najgorsza dla mnie część sprzątania w kuchni. Absolutnie obrzydliwe. Ale zrobiłam to. I teraz to pięknie pachnie jabłkowym płynem do naczyń. Także tak wygląda, czekajcie. Tak wygląda moje pyszne śniadanko. Taka będzie uczta właśnie. I co? Ja sobie to zjem i potem Wam pokażę mój proces robienia kawy i tego super fantastycznego sweet treata, którego Wam też pokażę, bo to jest mega, mega dobre. Teraz jest ten niesamowity moment, kiedy robimy, słuchajcie, kawę. Tak. Mam tutaj już, o Jezu, co to jest? Taki oto fantastyczny, proszę bardzo, czekajcie, o tak to ma być. Czajnik, nie wiem, dzbanek, jak to w ogóle nazwać. No nieistotne, widać na załączonym obrazku, tak? Każdy wie, o co chodzi. I słuchajcie, ja używam tym razem akurat takiej kawy, pokażę. Jest mega dobra, także to akurat polecam. Taka z Wosebu. Proszę bardzo, Moka Fix Gold. Jest mega fajna, bo faktycznie czuć taką esencję, bo ja mam wrażenie, że niektóre te kawy takie parzone właśnie, to jest bardzo możliwe kwestia tego, że po prostu ja robię coś nie tak i dlatego one wychodzą takie jak taka lura, że wiecie, nie ma nawet esencji w ogóle tej kawy w tym. Ale ta akurat jest na tyle też intensywna, bo tutaj jest, patrzcie, Wam pokażę. Tutaj. Jest na tyle intensywna, że no, że faktycznie ten smak czuć bardziej, dlatego ja takie wybieram. I ja sobie tego tutaj troszeczkę nasypię. Tak, ja to robię zawsze na oko, szczerze mówiąc, bo tak, i tyle. I ja już sobie zaparzyłam wodę wcześniej, żeby teraz tutaj nie hałasować tym szumem, więc zalejemy to. Proszę bardzo.
I ja teraz to zostawię na chwilę, żeby się to zaparzyło, bo tego jeszcze nie będę, wiecie, filtrować. A w tym czasie zrobimy sobie ten super sweet treat, o którym mówiłam. I do tego celu potrzebujemy czekolady, obojętnie jakiej. Ja mam tutaj gorzką, która jest mega w ogóle rozwalona, bo już robiłam to samo wczoraj. I ona wygląda tak. Uuu, mniam. I ogólnie to ja sobie tą czekoladę rozpuszczę. W sensie może nie całą, bo tego będzie trochę za dużo, ale chociaż tą część tej czekolady sobie rozpuszczę w kąpieli wodnej, czyli dajemy to do miseczki i na rondelek z gorącą wodą. Jednak nie mam akurat takiej miski, więc ja użyję, słuchajcie, po prostu takiego czegoś, tutaj jest ta czekolada w środku i sobie to zaraz roztopię. Dobra, moja czekolada jest już roztopiona. Jak widać tutaj pięknie, aczkolwiek chyba są takie troszeczkę grudki. Albo nie. Dobra, jest dobrze. Teraz bierzemy krakersy. Krakersy, proszę bardzo. Tutaj mamy pięknie. I będziemy sobie je smarować od góry właśnie tą czekoladą. I to jest moja super przekąska, bo ja po prostu kocham połączenie takiego słonego krakersa z czymś czekoladowym. I tutaj uważam, że czekolada mleczna byłaby lepsza. Ja mam gorzką, no ale nie szkodzi. To też będzie dobre. Nakładam to teraz, proszę bardzo, w ten sposób. Tak, żeby wiecie, nie musi być tego dużo. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, i teraz została już w sumie tylko ta kawa, więc mogę sobie już ją tutaj pięknie, kocham ten moment, odcedzić. O. Ma bardzo ładny kolor i nie wygląda jak lura, co świadczy o tym, że będzie miała smak. Jej! Patrzcie, jaki ma kolor. Widać to? Nie, nic nie widać. Czekajcie, o. Pięknie, pięknie. Kolor kawy z esencją. I do tego oczywiście mleko Alpro, tym razem owsiane. I to, wiecie co? To jest lepsze od tej takiej edycji barista, dlatego że... Zaraz kichnę.
Albo nie? No dobra, jednak nie. Dlatego, że to jest takie bardziej właśnie kremowe, jak sama nazwa wskazuje. A mam wrażenie, że to takie barista jest bardziej wodniste. Nie wiem, czy ja mam tylko takie odczucia. No ale w każdym razie ja wolę to. Także nalewam sobie pięknie, super, wspaniale, pyszna kawa. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda moja dzisiejsza wyżerka. I też oczywiście, wiecie, ja nie zawsze robię sobie rano takie tutaj super przysmaki, co nie? Tylko miałam akurat te składniki, miałam na to ochotę i czas, dlatego to zrobiłam. I tyle. I tyle. Więc ta rutyna zawsze jest inna. Więc to w sumie to już nawet nie jest rutyna. Ale no jest, no bo to są zawsze takie same czynności. Dobra, nieistotne. To by było na tyle, kochani. I widzimy się w kolejnym filmiku.